Cześć, witam w takiej małej zapowiedzi turnieju, który będzie organizowany właśnie na moim Twitchu w dniach od szesnastego właśnie kwietnia do, e, nie pamiętam do którego dokładnie, tam będziecie mieć ekranie na pewno. I będzie do wygrania w tym więc właśnie czasie. E, oczywiście ja będę wszystkie mecze tam właśnie komentować, mm, będą właśnie prawie wszystkie mecze właśnie na moim kanale na Twitchu, e, do którego macie właśnie link też w opisie. E, I będę właśnie tam mecze komentować, będą one na moim streamie. E, w międzyczasie będą właśnie do rozdania różne właśnie różnorodne skiny. E, będą też właśnie podkładki do wygrania, także e, tak mi się wydaje, że dosyć ciekawy turniej się zapowiada. E, pierwsza edycja sezonu. E, za chwilę będziecie właśnie mieć filmik, jak to będzie wszystko wyglądać. Nagrody oczywiście też będą gdzieś tutaj za chwilę e, pokazane gdzieś na końcu filmiku. Mm, albo też właśnie możecie się wejść na stronkę, która jest właśnie w opisie. Jeżeli chcecie się jeszcze zapisać do turnieju, jest jeszcze naprawdę bardzo dużo wolnych miejsc. E, jedna na przykład drużyna jest w ogóle z Włoszech, także dosyć ciekawa międzynarodowa konkurencja będzie. Możecie się zapisać, koszt takiego zapisania się to jest jeden kluczyk tylko na cały zespół, także naprawdę spoko, tak mi się wydaje. No i możecie się zapisać oczywiście, wszystkie e, ważne linki są w opisie, także ja was zapraszam już do filmiku i się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się.